Opis Pińska. Działalność społeczna na Polesiu. Pozostawszy w rodzinnych stronach, Konstancja była zmuszona do zaopiekowania się swą najmłodszą siostrą Kazimierą oraz coraz starszą babką. W początkach lat 80. XIX wieku zamieszkała wraz z nią w jej pałacu w śródmieściu Pińska. W drugiej połowie XIX wieku miasto uchodziło za najsilniejszy ośrodek handlowy guberni mińskiej, chociaż już wcześniej zyskiwało sobie też miano litewskiego Liverpoolu. W czasach, gdy osiadła w nim Konstancja Skirmuntt, Pińsk zamieszkiwało około 18 tysięcy mieszkańców w znacznej mierze pochodzenia żydowskiego. Dynamiczny jak na owe czasy rozwój Gród nad Piną zawdzięczał nie tylko swojej lokalizacji, ale także rozbudowie linii kolejowej oraz systematycznemu osuszaniu bagien otaczających miasto. Korespondent petersburskiego Kraju, relacjonując czytelnikom położenie ziemiaństwa powiatu pińskiego, zaznaczał, iż pomimo, że rolnictwo nasze stoi nieświetnie, a o przemyśle nawet nie słychać, handel piński wzmaga się szybko i stale, zawdzięczając swój rozwój szczęśliwemu położeniu, dzięki któremu koncentrują się w nim interesy zbożowe Polesia, Wołynia i części Ukrainy. Na czele handlu, podkreślał, stoi tu kilka solidnych domów izraelskich, których liczni ajenci rozsiani są po kraju, znając doskonale położenie i potrzeby obywateli ziemskich, dobrze się wysługują swoim pryncypałom. Stwierdzał też dalej, że sytuacja taka nie budziłaby jakiegokolwiek niepokoju, gdyby domy zbożowe konkurowały między sobą. Lecz solidarna działalność wydaje ten skutek, że kupujący ustanawiają ceny, a każdy ajent ma z góry oznaczoną miejscowość, w której operuje, a żaden inny w drogę mu nie wlezie i cen nie zepsuje. Pod taką to presją, komentował korespondent Kraju, gospodarują nasi ziemianie. Tego rodzaju sytuacja w dużej mierze wymuszała w tym środowisku trendy modernizacyjne przejawiające się w próbach uprzemysłowienia własnych dóbr. W posiadłościach Skirmuntów w Albrechtowie powstawały wytwórnie świec i mydła toaletowego, jedne z największych w całym Cesarstwie Rosyjskim. A nieco później kuzyn Konstancji Zygmunt Skirmunt stworzył tam hutę żelaza. W Porzeczu natomiast działała gorzelnia, fabryka sukna oraz w pełni nowoczesna jak na owe czasy cukrownia. W 1885 roku wybudowano na przedmieściach Pińska wielką stocznię rzeczną, której działalność uległa jednak załamaniu w 1906 roku. W końcu XIX stulecia na fali postępującej dynamicznie industrializacji rozwijał się też przemysł browarniczy, olejarski oraz chemiczny. Dogodne położenie miasta i łączących się nurtów rzek Piny i Prypeci, doprowadzenie do Pińska kolei żelaznej powodowało, że stał się on w tym okresie również lokalnym centrum handlu zbożem, drzewem oraz tłuszczem wieprzowym. Transakcje te skoncentrowane były w rękach kupców pochodzenia żydowskiego, z których wielu decydowało się na stałe osiedlenie w Pińsku. Działały także zakłady tytoniowe oraz fabryka korka. W 1900 roku w Pińsku mieszkało już prawie 30 tysięcy mieszkańców, a w 10 lat później ich liczba uległa zwiększeniu jeszcze o ponad 6 tysięcy. Pomimo tego Pińsk zachowywał ciągle swój prowincjonalny charakter. W jego opisie z tego okresu stwierdzano, że chociaż jest miastem obszernym i handlowym i liczy niemało bogatych mieszkańców, nędzny jednak przedstawia pozór. Domy z niewielkim wyjątkiem są prawie wszystkie drewniane, a chociaż miasto leży na miejscu wzniesionym z naturalną pochyłością ku rzece, ulice są błotniste i brudne. Pińsk słynął od dawna z błotnistych ulic. Konie się w nich topiły, ludzie często z przepaści tego błota wybrnąć nie mogli. Niedawno podniesiono niektóre ulice gruzem z rozwalin zamku książąt Wiśniowieckich. Trzy ulice wybrukowano w części, inne ważniejsze zwłaszcza brukować się także mają. Ulic z zaułkami liczy się 60 kilka. Trotuary drewniane, na każdym kroku grożą załamaniem i kalectwem przechodzącym. Groźba ta spełniła się już nieraz. Nie widać jednak w trotuarach zmiany na lepsze. Ogrodu publicznego ani bulwaru Pińsk nie posiada, miejscem letnich przechadzek jest długie, znaczne nad poziom wody wzniesione nadbrzeże Piny. Wody czystej, zdrowej nie ma w całym mieście, we wszystkich studniach znajduje się słona i niesmaczna.